Napierdalają. O, o, jest szeryf. Zablokował tych, co bokiem lecą. I bardzo dobrze, cwaniaki. I bardzo dobrze, że ich zablokował.
Mówisz, dziadostwo ogarnął.
No teraz się szeryf przydał na coś, tak prawdę mówiąc. Teraz się na coś przydał. No pasem, wiesz, awaryjnym zaczęli wyprzedzać, to jednemu się udało, następnym zajechał drogę.
Ciężarówką.
Nie, osobówką.
Kurwa. Ja ci powiem, ja dużym jak jadę, to ja też. Linii nie przekraczam, ale po przy samej linii jadę, że cię kurwa nie wyprzedzam.
Tu jest duży ten, tu jest szeroki ten pas awaryjny.
Wyjebane.
I bardzo dobrze, że ich zablokował.